Returnal to nowa gra na wyłączność PlayStation 5 i jak żadna przedtem produkcja sprawiła, że przybyło mi kilka siwych włosów więcej. Tytuł ten, jak żaden inny wcześniej dedykowany konsolom Sony, wywołuje u graczy dwojakie uczucia. Z jednej strony chce się w niego grać, ale z drugiej z całego serca nienawidzić. W grze jesteśmy rzuceni na planetę Atropos, nieznany i pełen niebezpieczeństw świat, o czym bardzo szybko się przekonujemy na własnej skórze. Dość szybko nasza postać, a jest nią astronautka Selene, dowiaduje się, że na Atropos nie ma lekko i trzeba być przygotowanym na wszystko. Sekwencja otwierająca rozgrywkę to doskonały wstęp do tego, z czym będziemy mieli do czynienia przez najbliższe kilka lub kilkanaście godzin. Także początek rozgrywki pokazuje nam, że gra korzysta z haptycznych wibracji kontrolera DualSense. Każde zetknięcie pojazdu z powierzchnią Atropos jest wyraźnie odczuwalne w dzierżonym w dłoni kontrolerze. Raz mocniej, raz delikatniej, ale nic nie jest w stanie mu umknąć. Rozgrywkę rozpoczynamy z podstawową bronią, a więc z pistoletem. Przyzwyczajcie się do tej pukawki, bo to ona najczęściej będzie wam towarzyszyła. Nie, nie dlatego, że jest taka dobra, tylko dlatego, że liczba zgonów i powtórzeń cykli będzie taka wielka. Chociaż początki Selene z Atropos są ciężkie, kobieta nie zamierza rezygnować z przydzielonego jej zadania. Rusza wykonać misję, podążając w nieznane jej środowisko. Do tego miejsca wszystko wygląda jak zwykła gra przygodowa w klimatach sci-fi, najeżona różnymi stworzeniami, z których każde próbuje nam się dobrać do skóry. W grze istotną rolę odgrywa cykl życia i śmierci. Jak w każdym z roguelike'ów, a takim właśnie jest Returnal, po śmierci odradzamy się goli i weseli w miejscu startu, a więc na samym początku rozgrywki, w pierwszym z biomów, czyli krain, które odwiedzimy na planecie. Tracimy znaczną część posiadanych w chwili zgonu broni czy umiejętności. Ponowne przedzieranie się przez agresywne stwory, przetrwanie w niebezpiecznym środowisku to nie jest coś przyjemnego, szczególnie gdy już dojdzie się do któregoś z dalszych biomów i nasza postać zaliczy zgon. Jeszcze gorzej, jak ten zgon jest wynikiem naszej głupoty, bo na przykład spadniemy z klifu w przepaść, albo się utopimy, mając resztkę zdrowia. Każdorazowo po śmierci bohaterki świat gry kształtowany jest na nowo. Zatem zapomnijcie o bieganiu na pamięć, bo zakamarek, który mógł być skrótem przy pierwszym podejściu, teraz prowadzi w zupełnie inne miejsce. Nie ma tak łatwo. Każdy cykl odrodzeniowy zmienia kolejność obszarów każdego z biomów. Zmienia ich zawartość, rozmieszczenie przeciwników oraz ich rodzaj. To stanowi nie lada wyzwanie, któremu chcąc nie chcąc trzeba stawić czoła. W każdym z cykli odrodzenia istotną rzeczą nie jest unikanie walki, a do niej dążenie. Przynosi to niebywałe profity, które z pewnością przydadzą się podczas walki z bossami. Przede wszystkim rozwijamy samą broń poprzez jej levelowanie. Im większy poziom broni, tym większe obrażenia może zadawać. Ponadto wraz z zabijaniem przeciwników zwiększamy poziom adrenaliny. Każdy z poziomów, a jest ich 5, dodaje co innego. Za każdym razem są one takie same. Dopiero mając adrenalinę odblokowaną na maksimum, możemy spróbować zawalczyć z głównym zakapiorem biomu. Co ważne i istotne, to aby wyrobić sobie dobre nawyki uników, bo każde trafienie przez przeciwnika zeruje nam poziom adrenaliny.
Gra oferuje sporo urozmaicenie rozgrywki. Dzieje się to za sprawą artefaktów i pasożytów. Oba stanowią modyfikatory rozgrywki. Jedne są stałe i dołączane do naszego ekwipunku nawet po śmierci postaci, inne są krótkotrwałe i jednorazowego użytku. Kwestia pasożytów została jeszcze urozmaicona. Z jednej strony dają one określone profity, ale z drugiej coś nam zabierają. Możemy je podnosić, ale nie musimy. Każdy kij ma dwa końce, a o skutkach stosowania konkretnego pasożyta jesteśmy informowani przed jego podniesieniem. To bardzo dobrze obrazuje zmienność całej gry, w której ryzyko powiązane jest z nagrodą. Jeden z pasożytów może pozwolić nam odrodzić się w miejscu śmierci, ale skraca nam pasek zdrowia o połowę. Inny natomiast pozwala na większe prawdopodobieństwo zadawania obrażeń krytycznych kosztem np. obrażeń zadawanych podczas walki wręcz. Co istotne, większość negatywnych skutków pasożytów może być zdjęta poprzez wykonanie konkretnych przypisanych do organizmu zadań. Warstwa techniczna gry nie budzi jakichkolwiek zastrzeżeń. To znakomity tytuł na PlayStation 5, w którym praktycznie nie występują ekrany ładowania. Biorąc pod uwagę, że gra opiera się na ciągłej śmierci i odradzaniu, dysk SSD PS5 sprawia, że rytuał ten jest znacznie mniej frustrujący niż na PS4. Czasy ładowania są niezwykle szybkie, a przejścia płynne, co sprawia, że chętniej wracasz po więcej. Może właśnie z tego powodu tytuł ten nigdy nie doczeka się wydania na PS4. Umiejętne wykorzystanie przez twórców funkcji kontrolera DualSense jest funkcją dodatkową i daje lekką przewagę w licznych potyczkach, którą można wyłączyć w ustawieniach. Niemniej zostało to ciekawie rozwiązane i z pewnością będziecie z tego zadowoleni. Nie powiem, że Returnal nie przysporzył mi problemów, bo raz czy dwa zdarzyło się, że produkcja wysypała się do samego ekranu głównego PS5. Akurat miało to miejsce wtedy, kiedy szło mi dobrze. Nie muszę chyba wspominać, jak bardzo było to frustrujące. Warstwa wizualna gry to również dokładnie to, czego po PlayStation 5 można się spodziewać. Chociaż biomy wydają się puste, to tętnią one życiem. Wszystko, co obserwujemy na ekranach swoich telewizorów, zachowuje się naturalnie. Są rośliny, które falują targane ruchami Selene, są burze piaskowe, które wyglądają bajecznie, ale też spowalniają naszą postać. Przemierzając biomy, a jest ich w sumie 6, zastanawiamy się, czym jeszcze gra nas pozytywnie zaskoczy. Każda z krain cechuje się innymi przeciwnikami, których trzeba się będzie nauczyć. Każda z nich jest również bardzo od siebie odmienna, na równi urokliwa, co niebezpieczna. Returnal to idealna gra dla tych, którzy kochają wyzwania, za którymi kryje się trochę więcej. Każdy bowiem zgon otwiera wrota do kolejnych informacji i poznawania zakręconej fabuły gry. Housemarque stworzył ekskluzywny tytuł dla PlayStation 5, który spełnia standardy tego, co chcemy zobaczyć na konsoli nowej generacji. Returnal, choć jest cholernie wymagający, jest jednocześnie fantastyczną wizytówką tego, do czego nowy sprzęt od Sony jest naprawdę zdolny.